Profesor Agata Zachariasz z Katedry Architektury Krajobrazu Politechniki Krakowskiej jest gościem Life in Kraków. Dzień dobry, dobry wieczór, chyba tak, bo już ciemno.
Dobry wieczór. Witam serdecznie.
Tytuł naszej rozmowy dzisiaj, czy naprawdę chcemy drzew na rynku, a to dlatego, że projekt Posadźmy drzewa na Rynku Głównym wygrał tegoroczną edycję budżetu obywatelskiego. Autorzy tego pomysłu zapewniają, że około 30 drzew, one będą tak posadzone, żeby nadal na rynku odbywały się wydarzenia, żeby zabytki były widoczne i żeby przemieszczanie się tam nie było utrudnione. I drzewa w tym zamyśle mają sprawić, że spędzanie czasu na rynku głównym będzie przyjemniejsze. Rynek główny miał kiedyś więcej drzew, co dokumentują fotografie, zresztą tutaj na początku widzieliśmy te fotografie. Miał 100 lat temu dużo więcej drzew niż to jest w tej chwili. Tylko pytanie, czy pokazywanie tych zdjęć sprzed wieku dzisiaj nie jest po prostu działaniem marketingowym, bo oczywiście wszyscy wiemy, że w miastach potrzebujemy więcej drzew i o Krakowie się mówi, że panuje tutaj betonoza, tylko akurat czy to powinno się właśnie w tym momencie odbywać na rynku głównym?
Zawsze jest pora na to, żeby rozmawiać o drzewach i zawsze jest pora na to, żeby te drzewa sadzić. Nawet tak wrażliwe i może się wydawać, że mało chłonne miejsce jak rynek krakowski, jestem przekonana, że jest w stanie jakąś liczbę drzew przyjąć. Udowadnia nam to historia.
Ponieważ gdybyśmy zajrzeli właśnie do archiwów, to już początek XX wieku to jest taki czas, gdzie tych drzew na rynku było dosyć dużo. Lata powiedzmy około 1910 było ich 172, tak przynajmniej podają archiwalia.
A ile jest w tej chwili? Mhm.
Dzisiaj mamy niespełna 50, natomiast no, to jest też kwestia, jeżeli chodzi o jakby druga część pytania, propagandowo-marketingowe, nie, nie, jestem przekonana, że generalnie mówienie o drzewach w mieście i sadzenie tych drzew w takich trudnych i wrażliwych miejscach jak rynek powoduje w ogóle dyskusję dotyczącą zieleni, sadzenia drzew i zakładania terenów zielonych i za tym absolutnie jestem.
A dlaczego taką dyskusję to powoduje?
Natomiast
Bo tu zdania są podzielone. Z czego to wynika?
no z tego, że chcemy żyć w przestrzeni, która ma wyższą jakość, a w moim pojęciu zieleń tę jakość na pewno podnosi, jej obecność, jej rodzaj. No choćby z takiego powodu, że patrząc na te bardzo wysokie temperatury w mieście, wyobrażamy sobie, że najprzyjemniejszym miejscem byłoby to miejsce właśnie pod drzewem i takich miejsc szukamy, to zresztą szukamy zieleni i to zresztą widać gołym okiem, <laughs> a raczej całym organizmem w momencie, kiedy znajdziemy się pod drzewem, to ta różnica temperatur.
Mhm. No tak, ale przeciwnicy powiedzą od razu, no ale to takie wyjątkowe miejsce, ten rynek główny i tak już tutaj jest, że mówi się na płycie rynku głównego, tu jest płyta, tutaj nie ma miejsca dla drzew już od wielu, wielu lat.
Może wydaje mi się, że powinno się faktycznie zerknąć na te historyczne fotografie, natomiast taka procedura <laughs> sadzenia drzew gdziekolwiek w obiekcie, który objęty jest jakąkolwiek formą ochrony przyrody, nie jest przypadkowa i wykonuje się pewne rutynowe dokumentacje, częścią których są różnego rodzaju studia historyczne. One pokazują właśnie, ile tych drzew i kiedy i jakich na rynku było. One się zmieniały, bo na przykład w otoczeniu kościoła Świętego Wojciecha kiedyś rosły topole włoskie, później zastąpione między innymi robiniami, klonami, rośnie tam zabytkowy dąb szypułkowy. W tych 172, o których mówiłam, były szpalery klonów, było ich dosyć gęsto. Z jednej i z drugiej.
To było tutaj od wschodniej części rynku, prawda?
W części wschodniej i w części zachodniej.
Tu, gdzie stoi pomnik Mickiewicza. Mhm.
Natomiast wracając jeszcze jakby do tych studiów historycznych, to jest tak, że studia historyczne, dokładna inwentaryzacja terenu, która obejmuje między innymi kwestie infrastrukturalne, no bo proszę pamiętać, że wtedy jak było ta duża liczba drzew, to były po prostu bruk kamienny i on był przepuszczalny, drzewa nie potrzebowały jakichś dodatkowych konstrukcji, one były podlewane deszczem, ewentualnie zabezpieczał im zarząd ówczesny Zieleni Miejskiej to podlewanie. Natomiast dziś mówimy o płycie rynku. I teraz gdybyśmy mówili o tej wschodniej części, o tych szpalerach, to dzisiaj by to były drzewa, które rosłyby na dachu, więc na pewno
Na dachu uzupełnimy tego muzeum, które znajduje się pod ziemią.
jak najbardziej podziemnego rynku.
Tak, i tam one rzeczywiście nie mogą być posadzone i to pomysłodawcy tego budżetu obywatelskiego zaznaczają, to nie będzie tam.
Tak, no, myśmy też w 1989 roku, jeszcze nie było mowy o muzeum, pod kierunkiem profesora Bogdanowskiego robili projekt zieleni małej architektury na rynku i ja popatrzyłam nawet na tą dokumentację i myśmy się wtedy zdecydowali posadzić 25 drzew, tak mi się wydaje, bo tam jeden szpaler, czyli rząd drzew wzdłuż pierzei nie ukazywał mi się na takiej perspektywie, którą wtedy rysowałam. Natomiast pojawiły się na płycie i pojawiły się właśnie jako dopełnienie tych wszystkich pierzei, które są na rynku. Nie byliśmy tacy odważni, żeby wkraczać z tymi drzewami na samą płytę. Natomiast one na płycie są.
A dlaczego? Dlaczego nie mieliście Państwo tej odwagi?
Powiem szczerze, że nie pamiętam już tych dyskusji, które towarzyszyły. To jest też tak, że układ, który jest jako nawierzchnia, no będzie musiał przyjąć tę roślinność. I teraz no jest tam jakaś kompozycja, to są takie przenikające się kwadraty, bo to jest ten projekt, który, może powinnam jeszcze powiedzieć, że tak, ta duża liczba drzew na początku wieku XX została zlikwidowana projektem z 1962 roku, który wykonał profesor Zin i faktycznie wtedy rynek radykalnie zmienił swoje oblicze. Później na początku XXI wieku profesor Kadłuczka przeprojektowywał rynek i wtedy trochę się ich więcej pojawiło koło drzew, koło wieży ratuszowej, no i zmienił się też układ nawierzchni. No i teraz ta nawierzchnia jest, ona funkcjonuje razem z tym, co jest pod ziemią, więc no to, co się pojawi, też powinno być w jakiś sposób tak zaaranżowane, żeby ta kompozycja, która...
No ale jak? No po prostu trzeba będzie te płyty wyrwać.
No trzeba będzie. Natomiast nic się nie dzieje, jeżeli się chce wykonać taki zamiar, więc wracając do tego projektu, no to studia historyczne, dokładna inwentaryzacja, również nawierzchni. Teraz trzeba się zmierzyć z formami ochrony zabytków, czyli miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, park kulturowy, one ściśle określają osi widokowe i po prostu pewne widoki na mocy prawa są chronione i tam, wydaje mi się, te drzewa nie powinny rosnąć.
No właśnie, tak. Chcę Panią zapytać o to, czy ten projekt budżetu obywatelskiego 2022 o zadrzewianiu rynku może się zderzyć z decyzją konserwatora zabytków. Czy te drzewa jakoś pośrednio, bezpośrednio mogą zagrozić zabytkom i czy na przykład coś mogłoby się zmienić w statusie Krakowa, który jest obszarem światowego dziedzictwa UNESCO. Przypominam sobie, że była takie zagrożenie chyba na ulicy Sławkowskiej, gdzie też był plan posadzenia drzew i zrezygnowano z nich.
Ten projekt musi się zderzyć z opinią konserwatora. Czy się zgodzi, ja tego nie wiem. Natomiast to nie jest niemożliwe, dlatego że jeżeli byśmy poszli takim tokiem myślenia, że plan w jakiś sposób mówi, że można nawiązywać do historycznych rozwiązań, i teraz gdybyśmy mieli zacząć analizować fazy kształtowania się zieleni na rynku, no to jedną z tych faz była ta, która miała dużą liczbę zieleni, więc to jest jakaś podstawa, żeby wyrazić opinię pozytywną. Natomiast same życzenia nie wystarczą, to powinno być odpowiednio uzasadnione, nie powinno stanowić zagrożenia dla tego, co znajduje się pod ziemią, no i powinno być w zgodzie z tymi wszystkimi zapisami prawa, które obecnie obowiązują, więc no to jest kwestia otwarta.
Czyli może być też tak, że wojewódzki konserwator zabytków powie nie.
Oczywiście, że może być. Może być też tak, że powie tak. No więc tutaj no, to już jest w rękach specjalistów, bo ja myślę, że zarówno ci, którzy będą przygotowywali projekt, potrafią dobrze obronić i argumentować.
Mhm.
No bo tutaj na pewno niesłychanie istotne jest to, że ten projekt wygrał. Kto głosował, to też moglibyśmy sobie wyobrazić, bo cały czas mówimy o tym, że w ścisłym centrum miasta tak mało ludzi mieszka, coraz mniej.
Natomiast ludzie chcą tam przyjeżdżać, bo rynek ma moc przyciągającą, bo jest piękny, niezwykły i nie tylko my, ale wszyscy inni turyści, nie my, którzy mieszkamy w Krakowie i wszyscy.
No to właśnie, przepraszam, a propos, mamy tutaj takie pytanie, co z walorami rynku jako przestrzeni, bo do takiej przestrzeni się przyzwyczailiśmy, no i to może być argument, że ona zostanie zmieniona.
Może. Natomiast to jest kwestia jakby wyboru tych miejsc, które pozwolą. No, tak jak wspominałam wcześniej, patrzyłam na te miejsca, które myśmy wtedy wybrali do lokalizacji tych 25 drzew. To była taka czwórka posadzona naprzeciwko Krzysztoforów w sąsiedztwie studni. To było dosadzenie szpalerów we wszystkich pierzejach, nie tylko na A, B i C, D. Więc no, to było takie ostrożne gospodarowanie tymi drzewami. Na pewno
Czy Państwo uznaliście, że są jakieś miejsca, które się do sadzenia drzew nadają po prostu?
tak. Wtedy żeśmy myśleli o tej przestrzeni. No, tradycyjnie te drzewa pojawiają się wokół ratusza. Na pewno, tak jak mówiłam, obsadzony był kościół świętego Wojciecha. Natomiast te drzewa w stosunku do długości funkcjonowania rynku w obecnej postaci to jest zaledwie ułamek czasu, więc tutaj też no, można powiedzieć, że konserwator zabytków będzie miał twardy orzech do zgryzienia, bo będzie musiał zadecydować, czy powiedzmy te, nie wiem, 500 czy ponad 500 lat w stosunku do 100, kiedy faktycznie tych drzew na rynku było więcej. Tutaj ta argumentacja, myślę, że właśnie ta przestrzeń, jej kompozycja, nienaruszalność, struktura, no nie powinna w żaden sposób być tak naruszona.
Że to będzie decydujące.
Natomiast też wydaje mi się, że jest powód, żeby o tym rozmawiać, bo myślę, że można <laughs> tę przestrzeń przeanalizować.
Bardzo się dużo ostatnio mówiło, szczególnie ostatniego lata, pojawiały się w internecie szczególnie zdjęcia, które ludzie robili na rewitalizowanych rynkach mniejszych miejscowości, miast i miasteczek. Głównie były pokazywane negatywne przykłady tak zwanej betonozy, to słowo stało się już bardzo popularne, czyli wycięcia drzew, usunięcia zieleni i zabetonowania. Ale to były projekty współczesne, niedawno wykonane. Czy w ogóle jest to porównywalne sytuacja właśnie rynków małych polskich miast z rynkiem głównym w Krakowie? Czym te rynki są obecnie i czemu mają służyć? Czy w Krakowie to ma być funkcja reprezentacyjna, czy funkcja, która służy po prostu codziennemu życiu mieszkańców?
Są fotografie, które pokazują rynki małych miast jako place targowe. Rynek krakowski na pewno zawsze pełnił bardziej reprezentacyjną funkcję. Natomiast gdybyśmy chcieli myśleć o rynku jako o salonie miasta, to na pewno jest to rola bardzo podobna. Faktycznie te dyskusje się toczą, natomiast środowisko konserwatorskie tutaj w osobie pani generalnej konserwator profesor Gawin w 2019 roku przygotowało taki list do konserwatorów i tutaj pani profesor zwróciła uwagę, że postępujące zmiany klimatu zmieniają również podejście do zagospodarowania przestrzeni rynków i zaleca adaptację tych parków, ogrodów czy w ogóle zieleni rynkowej i wpisywanie je w te procesy rewaloryzacji, rewitalizacji, jakbyśmy nie zwali. I tak się dzieje, bo dzisiaj <laughs> przygotowując się trochę do tej wypowiedzi, wrzuciłam takie hasło odbetonowanie rynku i ukazały mi się Skierniewice, Ostrowiec Świętokrzyski, Rybnik, więc te procesy też zachodzą. No też doświadczaliśmy tutaj w naszym sąsiedztwie smażenia jajek na rynku, to chyba w Krzeszowicach było.
Tak.
No to są bardzo niedobre, natomiast generalnie w tej chwili, tak jak wcześniej zalecano, jak nawet była właśnie mowa o tym, że ta pierwotna targowa funkcja rynku, to teraz absolutnie to już nie obowiązuje, więc gdybyśmy to chcieli jakby przyrównać znowu do Krakowa, no to to zalecenie również do rynku krakowskiego mogłoby się odnosić, więc tutaj faktycznie otwarte.
Ale sama pani profesor też wcześniej powiedziała, że teraz jakby tych mieszkańców rdzennych z centrum Krakowa jest po prostu mniej i to nie dla nich tak naprawdę jest rynek główny, tylko dla turystów, co tu dużo mówić.
Ale ludzi na rynku <laughs> Ale ludzi na rynku, no a dla krakowian nie lubi pani przyjść na rynek, bo ja bardzo.
Lubię, lubię oczywiście.
No właśnie, więc myślę, że ci, którzy się wypowiadali, to byli po prostu ci, którzy ten rynek lubią i chcieliby go widzieć właśnie takim żyjącym i z mnóstwem wydarzeń, no i również z tą zielenią, a również ze zwiększającą się liczbą zieleni.
A chciałabym panią zapytać o sytuację tych drzew, które tam powstaną, o to, które tam zostaną zasadzone, o to, jak one tam będą rosły, ponieważ przed rokiem Odwołana ze stanowiska małopolskiego konserwatora zabytków Monika Bogdanowska w jednym z wywiadów tak mówiła o centrum Krakowa. Jeżeli my się z problemem uwarunkowań hydrogeologicznych nie weźmiemy, jeśli się za nie nie weźmiemy, to Stare Miasto się rozsypie. Drzewa pousychają, budynki się rozsypią i tak to się skończy. Jeśli chodzi o wody gruntowe, to poziom wody w historycznym centrum jest na głębokości około 4 metrów poniżej poziomu gruntu. Drzewa rosnące na plantach pochylają się, ich korzenie trafiają na pustkę i one się w końcu przewrócą, bo nie mają skąd czerpać składników odżywczych. Jak będą rosły te drzewa na rynku?
No chyba nikt z nas nie wyobraża sobie sytuacji, że te drzewa nie byłyby, szczególnie w tym pierwszym okresie po posadzeniu, podlewane. Natomiast myślę, że większość z krakowian, którzy interesują się tymi kwestiami zieleni, boleśnie przeżyła tę sytuację, jaką było przewrócenie się tego ogromnego buka purpurowego, który rósł na plantach. No bo to jest też dla nas taka przestroga, że zieleń naprawdę nie jest wieczna i nawet tak okazałe drzewo pod wpływem zmian klimatycznych ulega zniszczeniu, jakkolwiek byśmy nie analizowali powodu tego nieszczęścia, które się wydarzyło. Natomiast współczesne technologie umożliwiają sadzenie drzew w odpowiednio do tego przygotowanych donicach, no bo tak będziemy mówili o tym, co się wydarzy na rynku. I teraz to, co zawsze <laughs> mówimy też studentom, że jak myślimy o drzewie, to proszę myśleć, że to, co jest na górze, to jest również na dole, czyli wielkość korony niejednokrotnie zbliżona jest do wielkości bryły korzeniowej, która jest pod spodem. Oczywiście, że może być mniejsza, bo różne są systemy korzeniowe, natomiast też musimy brać pod uwagę statykę drzew, wielkość drzew, bo tutaj naprawdę będzie to wymagało decyzji specjalistów, które drzewa, jak one będą znosiły klimat, no i odniesień też do historii, czyli tego, co na tym rynku występowało. Jeszcze tylko powiem jedną rzecz. Jakiś czas temu na rynku kazimierskim obserwowano właśnie, że te drzewa niektóre no właśnie na płycie rynku zamierały. One zostały wymienione, no i dla początkowego dobrego rozwoju były odpowiednio zabezpieczone takimi workami i podlewane, więc nie inaczej będzie tutaj, tak przynajmniej ja sobie wyobrażam.
A które miasto tak samo historyczne jak Kraków mogłoby być dla nas wzorem, jeśli chodzi o zieleń w samym centrum?
Ja też, <laughs> patrząc przez pryzmat historii, zaglądnęłam na stronę Gdańska, Wrocławia i Poznania. Więc muszę powiedzieć, że w żadnym z tych miast no nie ma więcej zieleni niż ta, która występuje na rynku krakowskim. No i jeszcze w świetle tych zamierzeń to wygląda, że mogłoby być u nas więcej, więc tutaj trudno mi podać jakiś wzór, bo nawet na Długim Targu w Gdańsku ta zieleń też jest, jeżeli chodzi o liczbę, skromniejsza. Ja myślę, że to, że te dwa szpalery <laughs> robini, które tak pięknie pachną, trwają, to jest też zasługa utrzymujących tą zieleń, więc no zobaczymy, czas pokaże, czy będzie ich znacznie więcej.
Bardzo dziękuję. Profesor Agata Zachariasz, Katedra Architektury Krajobrazu Politechniki Krakowskiej, była gościem Life in Kraków. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.